Dzień dobry kochani, wita dział HR. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem, Kinder Day, praca zdalna, ale z naszymi pociechami, radością naszego życia. Damian, chodź tutaj. To są wszyscy moi koledzy, koleżanki z pracy. Pomachaj im, cześć.
Nie.
<clears throat> Powiedz, kim chciałbyś zostać w przyszłości, albo może kto cię inspiruje, kto jest dla ciebie takim wzorem, kto jest idolem?
Mama. Czyje to jest?
To jest moje. W młodości
Przecież to jest damskie.
bawił... Panią Monikę poznałeś ostatnio. Monika, przywitaj się.
No, nie tak dobrze jak ty.
<laughs> <clears throat> Parę razy przyniosła umowy tutaj do domu, jak zapomniałem z biura.
Tak, pani Monika, pamiętam, pracuje po godzinach, nawet o 2:00 w nocy. Można ją u nas czasem spotkać, jest bardzo oddana.
<clears throat> Spędzam z tatą wolną niedzielę. Ojciec rap, ojciec rap, ojciec rap.
To jest żenujące, przepraszam.
Przy całej firmie chciałem zrobić ci, Damian, pasowanie na pracownika.
Co lubię jeść, tato?
Cheetosy. Mam prezent dla ciebie, synu, fajny. Tutaj masz książkę. Warto dbać o edukację swoich dzieci.
19,99. Czy to jest prawda, że tata zarabia tak mało, że musiał obniżyć moje alimenty?
<clears throat> Nie. O, ma prezes piękną córkę, Dominikę, prawda, Damian?
Cześć, Dominika. Podobno twój ojciec to parówa. Macie tam jakąś wolną fuchę?
Nie, nie chcesz tam pracować.
Pani uważa na córkę, pani Moniko. Bo ojciec żadnej nie przepuści.
No <clears throat> i co? Jak można spędzać sobie taki dzień pracy z dzieckiem? No.
Znaczy w niektórych agencjach jest tak, że trzeba zgłosić, że jedna dziewczyna jest dla dwóch facetów. Państwo wiedzą, że te rzeczy, które sprzedajecie, są robione w Chinach i w Bangladeszu.
Nie, Bartek, przestań.